Dziś będzie wspaniały dzień. Zacznę od śniadania. Ups, coś tutaj poszło nie tak. Czasami budzisz się w świetnym humorze. Wyspałaś się, tylko że twoje włosy nie są w najlepszej formie. Włosy wykręcają mi się na wszystkie strony. Są potargane. Ale jest na to sposób. Odetnij kawałek rajstopy. Zawiąż supełek. Załóż nylonową opaskę na głowę. Teraz możesz spać w spokoju, bez obaw o twoje włosy. Możesz nawet położyć poduszkę na głowie. Przewracaj się z boku na bok ile chcesz. A rano twoje włosy nadal będą pięknie wyglądać. Moje ulubione wąskie dżinsy idealnie leżą. Ale zakładanie mega ciasnych dżinsów wcale nie jest takie łatwe, jak się wydaje. Utknęły na pięcie. Są za wąskie. To jest tortura. Ale wiem, co zrobić. Weź plastikową torbę. Załóż ją na nogę. Dżinsy z łatwością się na nią wślizgują. W sekundę masz je na sobie. Uwaga, Houston, mamy problem. Zgubiłam klucze. Gdzie one się podziały? Chyba zniknęły. O, tu są. A teraz upewnijmy się, że już nigdy ich nie zgubimy. Weź klamerkę i pistolet do gorącego kleju. Nanieś na klamerkę gorący klej. Przyklej ją do framugi drzwi i zawieś na niej klucze. Już nigdy ich nie zgubisz. O nie, ścierka nadal jest brudna po praniu. Jest na to prosty lifehack. Weź płyn do zmywania naczyń. Nanieś go na plamy. Włóż ścierkę do plastikowego woreczka i włóż do mikrofalówki na kilka minut. Możesz nie wierzyć, ale kiedy ją wyciągniesz, plamy prawie zniknęły. Teraz wypłucz ścierkę. Świetny efekt bez drogich produktów do prania. Długie włosy to moja duma i radość. O nie, co to jest? Mam gumę we włosach? Nie sięgaj od razu po nożyczki. Jest na to rozwiązanie. Zamrażarka przyjdzie ci z pomocą. Włóż pasmo włosów z gumą do zamrażarki. Musisz chwilę przy niej posiedzieć. Ale uratujesz włosy. Kiedy guma zamarznie, ostrożnie oddziel ją od włosów. I długim włosom już nic nie grozi. Kuchnia to czasem takie smutne miejsce. Szczególnie kiedy musisz pokroić cebulę. A, moje oczy!
Nie unikniesz płaczu. Ale wiemy, co zrobić. Potrzebujesz świeczek, ale nie na romantyczną kolację. Zapal je. Irytujące cząsteczki w cebuli spalą się, zanim dotrą do twoich oczu. Teraz z łatwością możesz kroić cebulę bez łez. A oto kolejny przydatny kuchenny lifehack. Weź tekturową tubkę po ręcznikach kuchennych. Wytnij w niej prostokąt nożem introligatorskim. Teraz włóż do środka rolkę worków na śmieci. Przełóż ostatni worek przez prostokąt. Połóż nowy przyrząd na dnie śmietnika. Przymocuj torbę. Kiedy zapełni się śmieciami, oderwij worek, a następny będzie tuż pod spodem. Przydatne, prawda? Najlepsze pomysły zazwyczaj są proste. Do kolejnego pomysłu weź plastikową butelkę. Odetnij szyjkę butelki nożem introligatorskim. Wytnij resztę nożyczkami w spirale. Teraz weź wieszak. Połóż na nim plastikową spiralę. To świetna suszarka na skarpetki. Zawieś je na obręczach. Tyle par za jednym razem. Super! Ale wróćmy do kuchni, gdzie czeka nas kolejny ciekawy pomysł. Własnoręczna suszarka na talerze jest łatwiejsza niż się spodziewasz. Do tego pomysłu weź grubą plastikową rurę. Podziel rurę wzdłuż na dwie części nożem introligatorskim. Weź połowę. Narysuj kontury owalnych dziur. Podgrzej nóż do kartonu nad świeczką. I wytnij dziurki w plastiku. Suszarka jest gotowa. Jeśli już masz zmywać, ułatwiaj sobie sprawę. Ale są sytuacje, z którymi nie tak łatwo się uporać. Na przykład rozmawiacie sobie z koleżanką przy herbacie. Gdy nagle zdajecie sobie sprawę, o, o, mamy problem. Moje miesiączki doprowadzają mnie do szału. Katastrofa! Twoja koszula uratuje cię w tej sytuacji. Warstwy to nie tylko modowy trend, ale też część tego lifehacku. Opuść koszulę na biodra. Zapnij część guzików. Nie zapinaj guzików kołnierzyka. Zawiąż rękawy z przodu na supeł. Zrób kokardę. Teraz to stylowa spódnica. I wszystkie problemy są ukryte. Możesz się zrelaksować.
Czasami zdarza się, że twoje ulubione rzeczy nie pasują do siebie. Na przykład dzwony i wąskie kozaki za kolano. Kiedy zakładasz kozaki, dżinsy marszczą się. Co możemy zrobić? Potrzebne ci są grube, długie skarpety. Załóż je na dżinsy i ciasno wciśnij dżinsy w skarpety na łydkach. Teraz możesz założyć kozaki. Wow, nie ma żadnych marszczeń. Od razu lepiej. Czas szybko leci podczas rozmów. Wypiłyśmy już. W butelce niewiele pozostało. Ups, ale wstyd. Nalałam sobie picia i zapomniałam o mojej koleżance. Okej, podzielimy się. A teraz pobrudziłam stół. Jest na to rozwiązanie, szczególnie kiedy masz pod ręką słomkę. Włóż ją zagiętą do napełnionej szklanki i zanurz drugi koniec w pustej. Od razu lepiej. Ani kropli na stole. To świetne rozwiązanie. Ugh, wszystko mnie swędzi od tych nitów. Nie dam rady. A teraz mam wysypkę. Od kiedy mam na to alergię? Ale prawdziwa przyjaciółka zawsze przyjdzie ci z pomocą. Weź przezroczysty lakier do paznokci. Nanieś go na nity od środka i daj mu wyschnąć. Metal nie będzie dotykał skóry, więc cię nie uczuli. Możesz też przestać martwić się o poplątane łańcuszki. Weź trochę zasypki dla niemowląt. Posmaruj nią łańcuszek. Powoli zacznij odczepiać poplątane ogniwa. Z czasem łańcuszek odplącze się. To cud! Rozplątanie łańcuszka bez stresu? Dasz radę. Ten lifehack jest dla tych, którzy nie lubią się za ciepło ubierać. Weź kurtkę i sportowy worek. Przełóż worek na drugą stronę. Przyłóż go do pleców kurtki od środka. Zszyj je wzdłuż dolnych krawędzi. Teraz weź rzep. Nanieś gorący klej na sznurek worka od środka w miejscu, gdzie zbiega się z podszewką kurtki. Przyklej rzep. Przyczep drugą część rzepu z tyłu. Gotowe! Och, ale zimno. Na szczęście masz w worku ciepłą kurtkę. Załóż ją. I przyczep worek na rzep na plecach. Masz wolne ręce. Czy to nie jest super? Do następnego pomysłu weź cienki metalowy wieszak. Zegnij go w różnych miejscach kombinerkami.
I powstał wieszak na papier toaletowy. Możesz przyczepić go do ściany na plastikowy hak. To bardzo przydatne. Czy wszystkie nitki ci się pomieszały? Zawsze tak się dzieje. Weź prostokątne pudełko i drewniane patyczki. Zrób dziurki dłutem. Włóż wykałaczki w dziurki. Pomaluj całość farbą w sprayu. Teraz możesz założyć szpulki na patyczki. Twój nowy organizer jest gotowy. O wiele lepiej. Zima, czapki, swetry, szaliki to sezon na elektryzowanie. Katastrofa. Czesanie tylko pogarsza sprawę. Mam pomysł na to, jak się z tym uporać. Weź mokrą chusteczkę. Załóż ją na szczotkę i przebij ją igłami. Teraz przeczesz włosy. I nie będą się elektryzować. Wow, jak miło! Gdyby wszystkie problemy miały takie łatwe rozwiązania. Podobały Ci się nasze lifehacki? Które uważasz za najciekawsze? Daj nam znać w komentarzach. I nie zapomnij dać temu filmikowi lajka, subskrybuj nasz kanał i kliknij ikonę dzwonka, żeby nie przegapić nowych, życiowych pomysłów od Troom Troom.